Hello, hello, dzisiaj mamy 16 grudzień 2025. Muszę tutaj zostać w samochodzie, bo się nie da wyjść, jest krzywo zaparkowane samochody. A to jest takie miejsce, że nie ma gdzie parkować. Dobrze, że takie miejsce było. Mogę wyjść drugą stroną, ale nie chce mi się tak wyginać. Jeszcze nie jestem taka sprawna, więc sobie siedzę i czekam tutaj. Dzisiaj byłam na kontrolnej wizycie u neurochirurga. Także powiedział, że dochodzenie do siebie zajmie pół roku, także pół roku mam spokój. Powiedział do zobaczenia w maju, mam iść na prześwietlenie. No generalnie wszystko dobrze, także jestem wolna do maja. Także na siłownię mogę chodzić. Już byłam wczoraj pierwszy raz. Nawet dobrze poszło, chociaż nie mam takiej wydolności jak przed operacją. Weszłam na wagę wczoraj. Ostatni raz ważyłam się 6 tygodni temu. Także mam plus 2 kilo. Mam teraz 64 kilo. Ja tak widziałam właśnie po twarzy, że coś tak zrobiłam się jakaś taka nawet nie okrągła, tylko kwadratowa. Ale nie będę się ważyła, zważę się dopiero może za miesiąc. Nie mam zamiaru się głodzić, ale muszę te słodkie odstawić, bo niestety pozwoliłam sobie codziennie do kawy coś słodkiego. Byłam w Polsce, to w tej piekarni bezglutenowej jest takie pyszne pieczywo i drożdżówki, że no niestety trochę sobie za bardzo pozwoliłam, no ale będę to pilnować się teraz, bo bardzo dobrze się idzie na plus do góry, ale bardzo trudno potem zgubić te kilogramy. Ja pamiętam chyba 20 lat temu albo więcej, może 30, rzuciłam papierosy. Tak od razu z dnia na dzień, bo po prostu zdrowie wysiadało. I nawet niespecjalnie wydawało mi się, że jem coś więcej, ale systematycznie przez rok przyrastało mi kilo, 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 także po roku miałam plus 12 kilo i bardzo długo nie umiałam tego zgubić. Także, a teraz jak 70 na karku, to już w ogóle może być ciężko.
A tak wiadomo, że jak jest za dużo tłuszczu, to ten tłuszcz żyje tak jakby dodatkowy organ i cukrzyca i różne sprawy hormonalne. Także trzeba się pilnować. Na razie słodkie odstawiam. Jem normalnie wszystko inne rzeczy. Zrezygnowałam tylko właśnie z tych takich ciasteczek, jakieś piekłam też bezglutenowe rzeczy. Także na razie papa.
Dzisiaj ciąg dalszy malowania. Trzeba jakoś zabijać czas, ale jest słabe światło, a jak są żarówki, jak mam tutaj lampkę, to po prostu się odbija od jakiegoś zdjęcia. Próbowałam malować coś z tego, ale nie da się, bo światło się odbija. Tutaj zaczęłam, ale to trzeba będzie jutro skończyć.